Hola. Buenos Aires. Dzień dobry wszystkim. Witam w dniu iście królewskim, ponieważ zaczynamy teraz, jesteśmy na terenie, zobaczcie, tam jest, zaraz tam pójdziemy, pałac, jak to się nazywa? Pałac Króla?
Pałac Królewski po prostu.
Pa, a, <laughs> Pałac Królewski. A później wieczorem idziemy na mecz, bo dzisiaj Real gra z Celtą. Obecny król mieszka gdzieś tam na przedmieściach Madrytu. A tutaj odbywają się tylko jakieś uroczystości, jak na przykład jakieś tam spotkania z głowami państwa i takie tam rzeczy. Także zobaczymy, jak to wszystko wygląda, bo podobno jest bardzo pięknie. Zaczynamy dzień ze mną. Łączymy się do jakiejś wycieczki. Posłuchamy, co tam jest grane.
Please give me that back. Please give me that back.
Uh-huh. Please give me that back.
Please give me that back.
Got me talking like you took something from me. Ain't trying to take no blame, but you could put something on me. Get it?
Pomnik naszego papieża, a Adrian z tyłu myślał, że to szatan serduszko. Dumny jesteś?
Kto miał rację? Kto miał rację? Kto miał rację?
Wbijasz?
Tak, już idziemy po bilet. No to może, nie?
No, no, no. Właśnie zobaczcie, takie coś muszę kupić, żeby mi tu obraz nie drgał. Pan ma, może mu ukraść? Proszę pana? Proszę pana, pożyczy mi pan to? Proszę pana. Proszę pana.
Please give me that back. Yeah, done stole my attention. Did I mention I ain't seen it like that? And girl, the way you move don't make me prove I'm needing that back.
Jakimi jesteśmy wariatami. Zobaczcie, tutaj szalik, szalik Realu Madryt, a tutaj stadion Atletico Madryt.
Ultrasi Realu Madryt.
Takimi jesteśmy wariatami. A tak na serio to przyszliśmy po prostu zobaczyć ten stadion, no bo trzeba odwiedzić, jak jesteś w Madrycie. I ja już chyba wyrosłem z takiej agresji, wiecie, takiej kibicowskiej, że o, Atletico, ja za Realem. Teraz po prostu przyszedłem podziwiać obiekt, bo kiedyś, kiedyś pamiętam, chyba w dwa tysiące jedenastym roku, jak byłem w Barcelonie, to wszedłem w koszulce Barcel- w koszulce Realu Madryt, wszedłem na stadion Barcelony. To po jakichś pół godziny obsługa cała, wszyscy pracownicy kazali mi zdjąć, no bo że mogło, mogłyby wyniknąć jakieś bójki. A ja wtedy, wiecie, małolacik, nie zdejmę, nie zdejmę, ale zdjąłem w końcu. Bo mnie poprosili.
Dzisiaj szanujemy wroga.
Teraz szanujemy przeciwnika, jesteśmy dojrzałymi kibicami.
Tak.
I w sumie w Polsce by się przydało coś też, coś takiego. Nie wiem w sumie, jak tu się traktują nawzajem, ale myślę, że nie ma takiej spiny, że na przykład o, Adrian idzie sobie teraz z szaliku Realu. Może nas nie zabiją. Patrzcie, mamy tutaj Może sprawdzimy w sumie, ile kosztują mecze na Atletico, ale, ale chyba się wyprujemy, bo sprawdziliśmy dzisiaj, że na następny mecz, bo dzisiaj idziemy na Celtę, zapłaciliśmy czterdzieści euro, a jak chcemy to samo miejsce na Malagę, już na ligowy mecz, to musimy zapłacić osiemdziesiąt pięć euro, także myślę, że to zrobimy, to jest bardzo drogo, no ale po to tutaj przyjechałem między innymi, oprócz tego, że się chcę uczyć hiszpańskiego, to też po to, żeby spełnić te marzenia. No i zobaczymy. I to na tyle teraz. Chyba idziemy do domu, coś zjeść, no i czekamy na mecz.
I mention I ain't seen it like that. And girl, the way you move don't make me prove I'm needing that back. You done stole my attention, did I mention that?
Zobaczcie, tak jak mówiliśmy, dzisiaj jest dzień meczowy. Tak jest, dzisiaj jest dzień meczowy. Ja zakupiłem sobie szalik okolicznościowy, bo jest akurat z Celtą Vigo, czyli z tym przeciwnikiem, który, z którym dzisiaj Real gra. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zwykły puchar kibiców, policji. No i co najważniejsze, stoiska z właśnie, chodź, idziemy. Stoiska z pamiątkami, z szalikami i od razu zakupiłem szaliczek za dziesięć euro. Zobaczcie, co tam jest. Tam jest moje marzenie. Także to na tyle na razie. Idziemy. Już bilety mamy, bo widzieliście w ostatnim vlogu. Jesteśmy pod stadionem. Idziemy do wejść i już odezwiemy się, jak będziemy na stadionie. Także salut. Dobra. Musicie to zrobić razem ze mną. Musicie wejść na to razem ze mną. Zaraz się chyba popłaczę.
Ale zajebiście, co?
Zaraz się popłaczę chyba.
Cześć, nie mogę.
Marzenie spełnione. Róbcie to samo, błagam was, bo to jest najlepsze uczucie i żadne pieniądze nie są w stanie wypełnić tego uczucia, jak spełnia się marzenie.
Please give me that back. Please give me that back.
Uh-huh. Please give me that back.
Please give me that back.
On me talking like you took something from me. Ain't trying to take no blame, but you could put something on me, get it? I ride the bird cause you're fly like that. From my clock now you can make me do the time like that. The way you arched it, made yourself a target. The push I needed to start this drive to make you park it back at my place. Invasion of my space. Guilty in my case. Small hips, why waste that? Cliche, but still I like the way you shake it. If there was a temperature cap, you would.
Cieszynkę Cristiano Ronaldo i pan Hiszpan, kibic Realu, powiedział, że jest zajebiście.
Move don't make me I'm needing that bag. You done stole my attention, did I mention that I'm needing that bag?
Yeah, I'm needing that back.
Please give me that bag.
Please give me.
Właśnie, właśnie skończył się mecz, niestety Real przegrał dwa jeden, no ale trudno, naprawdę, naprawdę niesamowite wrażenie i marzenie się spełniło, tak jak mówiłem. Teraz przyszliśmy sobie coś zjeść, wypić piwko i idziemy spać. Także dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnych filmach. Siema, nara.